Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dziś na sprzedaż kolejna Renault Laguna Trójka w kolorze czarnym i w kombi. Laguna z rocznika 2008 z silnikiem benzynowym 2 litry, 140 koni, na łańcuchu rozrządu, jest to silnik Nissana. Tak się auto prezentuje z zewnątrz. Zaraz zajrzymy do środka. Samochód bardzo fajnie wyposażony, zaraz Wam o tym opowiem. Z tyłu, jak widzicie, ładnie przyciemniane szybki. Fajne felgi. Felga tutaj jest, oj, żebym Wam nie skłamał, 17, 17, 17, ale opony zimowe tutaj w bardzo dobrym stanie. Z tyłu bym powiedział, że bieżnik praktycznie założony chyba zeszłej jesieni, czyli no po prostu dopiero założony, dopiero kupiona opona, czyli praktycznie jak nowa. Przednie opony są również bardzo dobre. Może jeden sezon przejechały, może, mówię może, bo może nie cały. Także opony zimowe w rewelacyjnym stanie. Felgi, tak jak widzicie, też w bardzo dobrym stanie. Co mogę powiedzieć o egzemplarzu? Zaraz, zaraz poopowiadamy trochę. Jak widzicie, lusterka się składają. Rzadkość w Lagunach to jest tutaj system hands-free. Bardzo fajne wyposażenie, bo już sobie tak podejrzymy delikatnie do środeczka. Jest nawigacja, są półskóry, ale to za chwilę. Samochód przywieziony oczywiście z Niemiec. Oczywiście wracałem tutaj nim na kołach bezpośrednio, zakupiony bezpośrednio od właściciela. Był to rodowity Niemiec, facet tak około 35 lat. Bezproblemowo od niego kupiłem to wszystko. Wymeldowane auto w tym samym dniu, w którym ja przyjechałem, więc generalnie wymeldował. Ja byłem godzinie chyba 9 rano, czy tam pół do 10. Oglądać samochód, on o 8 go wymeldował, chociaż ja nie prosiłem go wcale o to, bo <laughs> mówiłem, że niekoniecznie wezmę, ale on mówi, że i tak już go wymelduje, bo i tak nie będzie jeździł. Ale auto było do ostatniej chwili jeżdżone przez Niemca. Jak wygląda stan blacharski? Od tego zaczniemy. Tak jak widzicie, powłoka lakiernicza, no jakichś tam mankamentów. Mankamenty są, to jest oczywiste. Tutaj coś na lakierze, na masce. Nie wiem, chyba albo No nie wiem, no może ptak, może to jest po ptaku, tak mi się wydaje. Tutaj mamy na pewno jeden drobny mankament, który został przez Niemca zatuszowany, bo lakier zaprawkowy od niego nawet jest w schowku. Także, no ale to jakoś tam super w oczy się nie rzuca. No i poza tym wam powiem, że chyba raczej większych jakichś tam rzeczy nie widziałem. Tu jeszcze drobna jakaś obcierka. Chyba jest tak. Większych tutaj problemów wizualnych, że tak powiem, ja nie zauważyłem. Otwórzmy sobie środek. A może zaraz opowiem jeszcze trochę o tym stanie blacharsko-lakierniczym. Więc jak ja go kupowałem, tutaj była drobna wgniotka na tym błotniku i trochę przerysowany zderzak. Także tutaj była moja naprawa malowania, głównie lakierowania, chociaż no tu troszeczkę blacharz musiał wyrównać, ale to jest naprawdę, oczywiście mam zdjęcia, także to jest naprawdę kosmetyka, absolutnie kosmetyka. Natomiast wcześniej, tak jak tutaj moje oględziny w Niemczech przebiegały, to zauważyłem, że cała ta strona musiała być przerysowana. Głównie tutaj była prawdopodobnie taka szrama. To widać, jak się tutaj sprawdza, mierzy się szczegółowo wartości na mierniku. Tak mniej więcej to wygląda i tak cała szrama była, bo tutaj jest wszystko pocieniowane, cała ta strona, łącznie do tego błotnika. Jest podwójny lakier, gdzieś to tak przycieniowane, także obstawiam, że tu cała strona była delikatnie przerysowana. Najbardziej tu drzwi nie zostały wymienione, to też świadczy o tym, że ta jakaś kolizja, czy tam szrama, że była to zwykła szrama, a nie jakaś poważniejsza kolizja. Dlaczego tak uważam? W Niemczech na 99% przy poważniejszej kolizji albo auto już poszło na eksport, albo byłyby drzwi wymienione. To od razu można tak powiedzieć, skoro nie zostały wymienione, tylko zostały naprawione, więc ta szrama była nieduża. Tak ja zakładam. Wszystko to, co zakładamy i tak samo to, co kiedy przyjechałby tutaj rzeczoznawca oglądać wszystkie te rzeczy, naprawdę niestety kupując samochód używany, musimy zakładać na 99% maksymalnie. Nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, jak auto wyglądało, jeżeli nie mamy zdjęć, tak? To musimy sobie jasno powiedzieć. I oceniając, tak naprawdę oceniając <clears throat> to, czy auto mogło być po kolizji, czy po wypadku, musimy brać pod uwagę więcej czynników niż tylko takie oględziny Więcej czynników, historia na przykład samochodu i tak dalej. Ja Wam tutaj może nie będę szczegółowo zdradzał, czym ja się kieruję, ale generalnie no, musi być trochę więcej czynników, które przesądzają lub nie przesądzają o to, o tym, czy auto jest po kolizji, czy po wypadku. Dobra, czyli generalnie powiem Wam tak, no tutaj gdzieś też z tej strony, jest jakiś podwójny lakier, ale bardzo, bardzo niewielki, ale gdzieś jest więcej, to też Wam mówię. Widocznie były rysy, te drzwi tutaj, ta strona już oryginał, ale gdzieś tutaj były rysy, więc jest przycieniowane, maska oryginał. No tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o stan powłoki lakierniczej. Tak jak mówię, na pewno nie przesądza to o żadnym wypadku tutaj, ani też większej kolizji. Jestem o tym absolutnie przekonany i pewny, że tu <coughs> większej kolizji nie było. Szyby, oryginały, wszystkie. Cała pozostała powłoka, dach i tutaj od góry jest wszystko nieruszone, jest oryginalny lakier. Tak to mniej więcej wygląda. Ależ tam ciężarówka. Nic nie słyszę. No dobra, już pojechała. Spoko. Także otworzymy sobie teraz auto. <clears throat> Bagażnik. Szyby, jak widzicie, przyciemnione. Fajnie się to prezentuje. Na pewno gratka dla osób, które poszukują samochodu bardzo fajnie wyposażonego. Bardzo fajnie, to nie znaczy, że to auto jest, ma full jakieś tam wyposażenie, na przykład nie ma reflektorów ksenonowych, ksenona nie ma, ale zobaczcie sobie w środku. Już Wam opowiadam o wyposażeniu. Pół skóry, półskórzana tapicerka. Z przodu pokażmy, jak wygląda stan tapicerki, o siedzenia. Dokładnie fotel kierowcy sobie przejrzymy. Tak wygląda. Podłokietnik i fotel pasażera. Jeszcze od tamtej strony pokażę fotel pasażera, gałka zmiany biegów. Tutaj mamy konsolę nawigacji, hamulec ręczny, automatyczny. No tak jak widzicie, o. Tutaj wszystkie szyby elektryczne, lusterka składane, tak jak tutaj widać. Ci, którzy znają <clears throat> te samochody, to już się mogą zorientować po tym, jak wygląda rozmieszczenie przełączników, że lusterka są składane, tak? No fajny, zadbany stan, wam powiem. Jak przyjechałem, to byłem zdziwiony, bo Niemiec no trochę opuścił mi cenę po moich negocjacjach, szczególnie jak mu pokazałem tamtą stronę, że była cała malowana.
I trochę tam powiem, że Niemiec mi opuścił, no chociaż nie zakładał <laughs> pewnie, że mi będzie coś opuszczał. I zacząłem się nawet zastanawiać, gdzie tu jest haczyk, czemu on tak zszedł, ale widocznie był trochę zdesperowany do sprzedaży <laughs> tego samochodu. W każdym razie no haczyka żadnego nie ma, auto pięknie, pięknie jeździ, wracało się super. Wracało się super naprawdę tym samochodem. O właśnie, no miałem, po co mówię, po co tu przyszedłem? Miałem pokazać fotel pasażera. Jest fotel pasażera. Tak to wszystko wygląda. No i co? Co jeszcze tutaj dodajmy, jeżeli chodzi o wyposażenie? No czujniki parkowania, warto zauważyć, że są, tak? Tył i przód również. Czujniki parkowania. No jeżeli jest nawigacja i nagłośnienie K-bazę, które Wam zaraz pokażę, to jest również i Bluetooth. Proszę, czujniki parkowania przód. No ksenonów niestety nie ma, ale lampy bardzo ładne. <clears throat> Idziemy sobie tutaj, włożymy sobie kartę, chociaż nie muszę jej wkładać, ale chcę, żeby przed uruchomieniem silnika mi się uruchomiły zegary i rozłożyły lusterka. O, tak wygląda. Od razu widzicie przebieg 189 209. No już przebieg jakiś tam ma, ale no, w końcu auto w tej chwili ma 12 lat. To też trudno się spodziewać, żeby było jakiś bardzo niski przebieg. <clears throat> Teraz zaraz go włączymy, czyli tak, system hands-free, czujniki parkowania przód, tył, nawigacja z konsolą, Bluetooth, wiele, wiele innych rzeczy, naprawdę lusterko samościemniające się, no i wiele, wiele innych rzeczy. Lusterka już się rozłożyły, tak? O, widzicie tutaj lusterka. Ktoś podjeżdża, będzie zaraz pewnie chciał tu przejechać. No nie, chyba mam szczęście. Dobra, czyli spróbujemy go w takim razie odpalić. Zaraz już tam idę do maski z przodu. Zgłasza się nawigacja, radio, nagłośnienie K-bazę, tak jak Wam powiedziałem. Zmieniarka na 6 CD. O, to też warto jeszcze zauważyć. Zmieniarka na 6 CD. Nagłośnienie fajnie chodzi. Mapy już się zaczytały. Klimatyzacja dwustrefowa i automatyczna. Hamulec, tak jak powiedziałem wcześniej, tempomat jeszcze również też warto by tutaj dodać. Kierownica w ładnym stanie.
Odnośnie klimatyzacji chcę Wam powiedzieć, że Niemiec się tam chwalił, że w połowie 19 roku wymieniał kompresor klimy. To zupełnie wcale mnie to nie dziwi, ponieważ przy 180 niestety one mają tendencję do padania. Ja już miałem raz taki przypadek. Jeden z klientów, zresztą bardzo, bardzo miły, którego bardzo pozdrawiam, Michał z Łodzi właśnie kupił ode mnie taką lagunę i mieliśmy problem z kompresorem klimy. Oczywiście ten problem rozwiązaliśmy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich moich klientów. <laughs> Tak sobie chodzi silniczek, pokażemy wszystko. Tu maska wygląda na nieruszaną, tu z przodu raczej przygód żadnych nie było. Lampy też wszystko w porządku. O, i tak to wygląda. No. Także dobra, ja wyłączę silnik, bo już to chyba nie ma sensu, żebyśmy tego dalej męczyli. O, silnik wyłączony. Także mówię, no byłem nawet zaskoczony, jak przyjechałem stanem tego samochodu, jak przyjechałem do Niemca i później jak wracałem, jak go zabierałem, to pamiętam, że osoby, z którymi jechałem takim małym busikiem, bo to poprzez BlaBlaCara, również były bardzo pozytywnie zaskoczone, jak zobaczyły tą lagunkę. Także pozdrawiam wszystkich tych współtowarzyszy wtedy mojej podróży, bardzo sympatycznych zresztą. <laughs> No dobra, <clears throat> słuchajcie, żeby nie przedłużać, to pokażemy jeszcze dokumentację, bo tutaj oczywiście 189 nie wzięło się znikąd. Proszę bardzo, tam jeszcze jakieś są, o, z tego, z warsztatu z Niemiec w 17 roku 150 coś, tam jakieś wymiany oleju. A tutaj mamy dokumentację i to dość porządną, są niemieckie tify, jest książka. Już Wam spróbuję wszystko pokazać, jak się do tego dostanę. Także tutaj nie ma najmniejszej wątpliwości, jeżeli chodzi o przebieg w tym samochodzie. Proszę bardzo, jakieś tam 128 jest w książce, któryś rok, 16, tak? Dobrze mówię? Tak, a w 17 już było 150, także widzicie, jak to się odbywa. Tu są tify niemieckie. No to już do przejrzenia wszystko jest, słuchajcie, jak już ktoś tu do mnie przyjedzie. No jest tej dokumentacji wcale nie mało, już nie chcę się tego wyciągać, powiem wam szczerze. Musicie mi uwierzyć, że warto tu do mnie przyjechać. Tu jest cała masa rachunków z warsztatów, wszystko przebiegi, wszystko sobie możemy posprawdzać. Nie ma problemu, możemy jechać do <clears throat> ASO Renault tutaj u nas w Łodzi i wszystko sprawdzimy. Ja jestem przekonany, że wszystko się będzie zgadzało. Wiem, od kogo te samochody kupuję. Nie mam z tym żadnych problemów. Też to weryfikuję oczywiście wcześniej.
No i tyle. I tyle, moi drodzy, także widzicie, w jakim stanie auto, widzicie, w jakim stanie dokumentacja, widzicie, jak jest wyposażone. Naprawdę fajna propozycja. Aha, i co jeszcze chcę Wam powiedzieć. Więc tutaj mamy Lagunę, 2008 rok, 189 przebiegu z takim wyposażeniem, jak widać, ale alternatywnie tu jeszcze jest cały czas druga Laguna, ta już się troszeczkę przybrudziła, bo stoi tu pod wiatą, zobaczcie, jak tu się kurzy. Laguna, która jeszcze też jest do sprzedania, tak samo kombi, tak samo 2008 rok i tutaj mamy tylko trochę mniejsze wyposażenie, natomiast mamy tutaj 121 tysięcy przebiegu, więc jeżeli ktoś, no macie do wyboru, albo ta czarna, albo ta szara z przebiegiem 121 i z mniejszym wyposażeniem, albo tu 189 i wyposażenie zacne, więc naprawdę zacne, więc no to jest wasz wybór. Ja serdecznie zapraszam tutaj do oglądania tych moich samochodów na żywo. No i co, pozdrawiam Was i wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.